Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki Jego, Maryi, z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi lud swój od jego grzechów. A stało się to wszystko, aby się wypełniło słowo Pańskie, powiedziane przez proroka. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, przeżywamy dzisiaj święto Narodzenia Maryi. Możemy, każdy z nas, dzielić się tym, jak obecna jest ona w naszym życiu, jak nieustannie za nami się wstawia i nieustannie prowadzi nas do Jezusa Chrystusa, daje Go nam. I dzisiaj pragnę zatrzymać się nad tajemnicą Eucharystii. Uczestniczymy w największych z cudów. Chcemy doświadczyć tego, że Jezus Chrystus wydaje się z miłości do każdego z nas. Wydaje się nam świadomie. Nikt go do tego nie zmusił. On sam z miłości do nas podjął decyzję, żeby w tak okrutny sposób dokonać zapłaty za nasz grzech, i to będzie za chwilę tutaj.
Jezus będzie wyznawał nam swoją miłość. Tu będzie umierał. My, uczestnicząc w Eucharystii, przyjmiemy za chwilę Jezusa, który jest miłością z krzyża, po to, abyśmy i my wydawali swoje życie za tych, za których został posłany i my jesteśmy posłani. Eucharystia nie jest jedyną z wielu modlitw. Jest źródłem i szczytem życia chrześcijańskiego. Święty Jan Paweł II w encyklice o Eucharystii pisze, że Kościół żyje dzięki Eucharystii. Maryja, która objawia się w różnych miejscach, mówi, aby Eucharystia stała się centrum życia każdego katolika. Kościół żyje dzięki Eucharystii. Jeśli Kościół jest odcięty od Eucharystii, umiera. Duchowo słabnie. Ty i ja jesteśmy Kościołem. Święta siostra Faustyna powiedziała: boję się dnia, w którym nie przyjęłabym Jezusa Eucharystycznego. Mogę się pytać, komu zależy, aby nas odciąć od Eucharystii? Chrześcijanie pierwszych wieków całymi rodzinami byli pożerani przez dzikie zwierzęta za przynależność do Jezusa Chrystusa. Czy potrafisz, bracie, siostro, to sobie wyobrazić? A wystarczyło tak niewiele. Przejść obok ołtarza Bożka i złożyć ofiary, posypiać kadzidłem po rozżarzonym węglu i ratujesz swoją rodzinę, swoje życie, swój biznes. Drodzy bracia i siostry, a ilu dzisiaj chrześcijan byłoby stać na taką heroiczność wobec Jezusa?
Jak byśmy się dzisiaj zachowali, ty i ja? No przecież kochamy Jezusa, ale najważniejsze jest to, aby nam nic się nie stało. Kardynał Robert Sarah w książce pod tytułem W drodze do Niniwy pisze: uczestnictwo w obrzędzie Eucharystii jest niezwykle trudne, wręcz wyczerpujące, kiedy nasze życie jest przecięte i grzęźnie w rutynie, letności, w agresji, nienawiści. Uwiera i w pełnym pychy, rozczarowaniu do własnej wyższości. A czy dzisiaj byłbyś gotowy, gotowa oddać życie dla Jezusa? Dzisiaj dla wielu z nas najważniejsze jest zdrowie. O nie potrafimy walczyć z wszystkich sił. No kochamy Jezusa, ale najważniejsze jest to, aby nic się nam nie stało. A przecież dla chrześcijan zdrowie nigdy nie było najwyższą wartością. Najwyższą wartością zawsze było zbawienie. Drodzy bracia i siostry, zbawienie swojej duszy, zdrowie swojej duszy. Jezus mówi, co dasz w zamian swojej duszy, chociaż cały świat byś zyskał. Co dasz za swoją duszę? To Jezus jest Panem naszego życia i śmierci. I wielką radością jest widzieć was przez te dni misyjne, jak wielu z was korzysta z sakramentu pokuty i pojednania, aby zadbać o życie nie swoje, aby było jak najlepiej, ale przede wszystkim o życie waszej duszy.
I to jest ten piękny dar, kiedy możemy składać w niepokalane serce Maryi, uczestnicząc dzisiaj w święcie jej narodzenia, gdzie od tego dnia rozpoczął się kolejny etap naszego zbawienia. I tym też czynem możemy świadczyć, że to Jezus jest najważniejszy w naszym życiu, nie zdrowie. On za mnie umarł na krzyżu. Pewien misjonarz, który kiedy wybuchła wojna w Ruandzie, postanawia zostawić swoich wiernych i uciec do swojej ojczyzny, aby ratować swoje życie. I jest już w aucie, który ma go zabrać, i nagle mówi, żeby jeszcze poczekać, bo zapomniał zabrać Biblię. Wraca się po Biblię na plebanię, gdzie mieszkał, bierze ją i otwiera. I czyta o pasterzu, który nie opuszcza swoich owiec. I po chwili wraca do kierowcy i mówi, aby odjechał, bo on jednak zostaje. Po kilku dniach ginie ze swoimi wiernymi. Wierny Jezusowi i Ewangelii. Mój Pan i Król umiera dla mnie na Eucharystii. To ja nie chcę się bać, ale chcę tu przyjść i być z Nim, oddając swoje życie za mnie. To ja chcę oddać swoje życie za Niego, bo nie ma nic najważniejszego, jak mieć Go w sobie. To On daje ci na pokarm siebie. To On chce cię uwalniać z każdego lęku i paraliżu. On, Pan, Król Królów.
Jezus mówi: nie bójcie się tego, który może zabić ciało. Bójcie się tego, który ma moc wtrącić waszą duszę do piekła. Ma moc was potępić. Tego się bójcie. Parafrazując, możemy powiedzieć: nie bójcie się choroby, która może zabić, tylko ciało. Nie bójcie się. Bójcie się tego, który ma moc wprowadzić was do piekła na wieczne potępienie. Tylko ten lęk powinien być w nas. Święty Paweł powie z bojaźnią i drżeniem: zabiegajcie o swoje zbawienie. Eucharystia nie może pozostać na marginesie naszego życia, ale musi być umieszczona w centrum chrześcijańskiego życia. Eucharystia jest duszą świata i punktem odniesienia, w której skupia się cały wszechświat. Czy ja dzisiaj przyjmuję Jezusa z wiarą i mocą? Jezus pyta, czy jak wróci na ziemię, zastanie wiarę? My dzisiaj wszyscy, tak księża też jesteśmy przeintelektualowani, gdzie już nie ma miejsca na wiarę, to jest tylko slogan w naszych sercach i umysłach. Czy jesteś gotowy, aby żyć skromnie jak Jezus, Maryja i Józef w Nazarecie? Skromnie, ale mieć Boga w centrum Twojego życia, w centrum Twojej rodziny. Bóg pragnie Twojego przylgnięcia do Niego, jakiego nigdy nie doświadczyłeś. Jeden z synów duchowych ojca Pio zapytał świętego: Ojcze, jak powinniśmy uczestniczyć we mszy świętej? Ojciec Pio odpowiedział: tak jak Matka Boża, jak święty Jan i pobożne kobiety na Kalwarii, miłując i współcierpiąc.
Innym razem zapytano tego samego świętego: dlaczego, ojcze, płaczesz podczas mszy świętej? Odpowiedź brzmiała: tych kilka łez to nic w porównaniu z tym, co dzieje się na ołtarzu. Trzeba by tu potoku łez. Święta Bernadetta Soubirous powiedziała nowo wyświęconym kapłanom: pamiętajcie, że kapłan przy ołtarzu jest zawsze Jezusem Chrystusem na krzyżu. Święty Ojciec Pio i dusze czyśćcowe do jednego ze współbraci po mszy świętej mówi: dzisiaj twój ojciec z czyśćca trafił do nieba. A współbrat mu odpowiada: ojcze, mój ojciec zmarł 32 lata temu. Odpowiedział święty: synu mój, u Boga trzeba spłacić każdy dług. Tylko msza święta ma tę nieskończoną wartość, której potrzebujemy. Ciało i krew Jezusa, zabitego baranka. Pewien kapłan dzwoni do siostry klauzurowej i prosi o modlitwę. Ma jechać na rekolekcję i zachorował. Nie może prawie mówić. A siostra mu odpowiada: ty, kapłan, prosisz mnie o modlitwę? Ty, który codziennie sprawujesz Eucharystię, nie wierzysz, że Jezus może ciebie uzdrawiać podczas każdej Eucharystii? Czy wierzysz, bracie, siostro, że Jezus dzisiaj chce ciebie uzdrowić? Na duszy i ciele chce przyjść do ciebie.
Przewodniczący episkopatu we Włoszech, kiedy wybuchła pandemia, wystosował list do wszystkich swoich wiernych, że kościoły zostaną zamknięte, że nie będzie sprawowana Eucharystia z powodu koronawirusa. I tak się stało. Ale kiedy sam zachorował i trafił do szpitala, leżał samotnie na sali i kapłan w małym pojemniczku przed drzwiami do sali zostawiał mu Pana Jezusa. Kiedy wyzdrowiał, napisał drugi list mówiący o tym, że kościoły zostaną otwarte, bo nie można wiernych pozbawić Eucharystii, tego największego daru. Byśmy powiedzieli, nie ma mszy świętej o 7 rano. Mszą świętą ma być całe moje życie. Kiedy Eucharystia stanie się centrum mojego życia, całe moje życie zrozumiem. Amen.